Ej, nine!
Stef nine.
Tylko nie Neymar!
Co to jest? Co to jest rama?
Rama.
Taka margarina.
Bierzemy sobie miskę. Miska może być obojętnie jaka, najlepiej, żeby to był talerz. Zaśpiewajmy piosenkę o trząchaniu jaj.
Bantana?
Bantan.
Su jaka cena?
Niech pan zobaczy, jak pachnie. Czuje pan?
A, super, a za ile?
Nie wiem. No bo ja chcę nagrać, nagrać, nagrać.
Dobra, zamknij mordę już.
Dobry, jestem nielegalnym dealerem spraw narkotykowych.
Chcę kupić ten słoik.
Nie, ja... Ja mam tylko ogórki konserwowe, ewentualnie miód.
Miód. Ogórasa i wsadzaj do mio- miodasa i zjedz to.
A co mi pan będzie kazał, co ja mam...
Ej, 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 ej. Kambę, do mekambę, mekambę. Podaj do mekambę.
O Jezu, ale go wykastrowałem!
Podać. Mogę.
Dzwonię do tego patafiana.
Halo.
Yy, kurde, drugie piętro.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
Masz. Tutaj masz y, ten...
Jak kucnąć?
I come to house.
Jak? Jak kucnąć?
I come to house.
Ej! Mail.
Ale Mile to jest skrót od Milfs and Intelligent Lesbian.
O.
Brother, ze mną nie zaczynać, bo ja sprzedałem Mikołaja. Co takiego? Jest ty kur... Pomyliłem się kur... Eee! Rozjeb... okulary! Patrz! Tylko wiesz co, czuję taki dyskomfort, jak ktoś mi wącha dupę. Możesz iść pierwszy? O, ale ci z dupy. <laughs> Jednak żałuję. Abibasa jeszcze.
O, Abibas.
To nie jest sponsorowanie, to jest Abibas.
E, ja, ja, jak, jak, jak wącha, jak wącha?
Pachom.
A.
Poczekasz tu na chwilę. Jak ona się nazywała?
Matylda.
Poczekaj, Zosia. Chodź.
Delicja!
Mercy.
No co?
Powiedz jej, że jest tak dobra, jak Danone w produkcji.
Jak co?
Danone w produkcji.
Jak Danony?
Danone!
Danone? Co to Danone?
Deser.
<laughs>
Nigdy nie miałem rodziny, wie pan, i nigdy y, jeszcze brata nie miałem. Brat wyjechał, tam walczył na wojnie, chyba, nie wiem, której, nie jestem zaopatrzony w geografię. Wesołego Jąderka.
Zaraz sobie stąd pójdę, jak jeszcze raz mnie dotkniesz.
Siadaj, kurwo!
Przepraszam.
Nie pozwalam.
A moja mama umarła w wieku trzydziestu pięciu lat przy porodzie. Mieli, ale mama umarła z bólu, a mój tata po prostu mnie zostawił i nie wiem, kiedy wróci. E, Ostatnio się do mnie odezwał, ale... ale to nie był on. Dobra, y, peron numer siedem, pociąg cztery. Tam jest taki samo.
Dobra.
Dobrze, to możemy bilet?
Cicho.
Y, nie.
Dobra, ty weź się przebierz za kogoś innego, nie?
Mogę być tym? Dzień dobry, witamy w... Cześć.
No, <laughs> idealne.
Pierdol się, kocham cię.
A ten...
Mua.
Jezus, jaki kurwa familiolilia tu się dzieje.
A to mi Oliwia. Jest, jest, szkip, szkip, dip, szkip, dip.
O, czekajcie chwilę, babcia dzwoni. Halo babciu, nie mam już stulej.
O, mój bazłem.
Oj nie, no wypier... pikało. Robi.
To jesteś głupi, nie możesz tego w montażu zrobić?
No nie, zapomniałem. Dobra, proszę się... Ja zapomniałem, że mam Rolexa, przepraszam.
Panie, ale to...
A ja zapomniałem, że mam protezę biodra. Dobra. Opowiedzieć ci żart o krówce?
Jaki? Puk, puk to tam krowa.
Nie. Puk, puk. Puk, puk, kurwa!
Kto tam?
Krowa. Patrz, ej, patrz, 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 patrz. Wiesz, jaki możemy zrobić efekt akcji? Patrz. Patrz, patrz na mnie, patrz na mnie.
No.
Umarłem na raka.
Mi olala.
Co jest nie tak ze mną? Ja mam takie krótkie ręce.
No bo ty jesteś krótki. Jak mój chuj. Szybko, szybko. Szybko, wchodź pan. Już panu podaję współrzędne. Y, Prosto.
Musimy tym jechać, to jest bardziej pancerne. I co teraz?
E, jeszcze samolot gdzieś?
I tego trzeba zabić. Niestety.
Aaaa! Wysiadamy. Wtedy państwo dostaną darmowy śrut do broni w Iraku.
I broń.
I broń. Nie, lepszej pani, proszę się odwrócić, bo musi, musi się przebrać. Nie pan...
Pana.
Po angielsku dom jednorodzinny.
House one people.
<laughs> Jaki to...
Pokazuję palcem w jedno.